Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj nazwę tlenowych kwasów chloru o podanych wzorach sumarycznych. No to każdy z nich się będzie nazywać kwasem chlorowym, coś tam, coś tam, w zależności od tego, jaka tu będzie wartościowość. No i to już niestety trzeba rysować. Są to kwasy tlenowe, czyli najpierw wodór, potem tlen, no i ten pierwiastek, który jest tutaj. Wykorzystaliśmy już jeden tlen, no to zostają nam jeszcze dwa tleny. Wchodzi nam 5 kreseczek, no to ten pierwszy to będzie kwas chlorowy 5. Teraz tu. Wykorzystaliśmy już wszystkie dostępne tleny, czyli jest to kwas chlorowy 1. No to tu wchodzi nam 7, czyli będzie to kwas chlorowy 7 i jeszcze ten. Wchodzą nam 3. Kwas chlorowy 3. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.